W ramach domagania się reparacji dla Polski domagałbym się dozbrojenia Ukrainy. Chciałbym, żebyśmy dyskusję o reparacjach, która pewnie za chwilę znowu wróci za sprawą Arkadiusza Mularczyka i PiSu na tapet, zadali sobie pytanie, co dzisiaj jest żywotnym interesem Polski, czego moglibyśmy dzisiaj wymagać od Niemiec.
Domaganie się o reparacje nie jest żywotnym interesem Polski?
Ja uważam, że powinniśmy dzisiaj powiedzieć, że oczywiście, że Niemcy nie rozliczyli się ze wszystkiego tak, jak powinni po II wojnie światowej. Też polski komunistyczny rząd przyłożył do tego rękę. Natomiast dzisiaj, w tym miejscu, w którym jesteśmy, strategicznym interesem Polski byłoby oczekiwanie, że jeżeli Niemcy mają rzeczywiście pójść do przodu i jakoś rozliczyć się też moralnie, ale też i finansowo i zbudować nową strukturę bezpieczeństwa, bo to jest najbardziej sensowne, to powinni zbroić Ukrainę. A więc ja dzisiaj w ramach domagania się reparacji dla Polski domagałbym się dozbrojenia Ukrainy. Wszyscy słyszymy rozdzierające słowa, które kieruje teraz do świata kierujący bohaterską obroną Ukrainy prezydent Wołodymyr Zełenski. Kto lepiej niż my, Polacy, od dzieciństwa świadomi, co wydarzyło się na Westerplatte, może zrozumieć kogoś, kto w imieniu swojego narodu mówi, podczas gdy wy wiadrami lejecie dzisiaj słowa, my przelewamy krew. Zostaliśmy sami. Będziemy walczyć do końca. Wygramy. Niech żyje wolna Polska. Sława Ukrainie. Ściskam was wszystkich serdecznie. Jutro święto Konstytucji. Czytam ją codziennie i chciałbym kiedyś zrobić Polskę, która będzie właśnie taka. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam, żeby właśnie taka była. Trzymajcie się ciepło. Zrobimy tę robotę.